<clears throat> W taki sposób. Siemaneczko. Jestem Motoorzech i nagrywam dla was pierwszego motovloga. No, teoretycznie pierwszego. Bo można powiedzieć, że dwa już nagrałem, ale tego wrzucę jako pierwszy. Zapewne. Tylko gorsza sytuacja z tym drugim motovlogem. Właśnie, zdecydowanie gorsza, bo się nie nagrał. Niektórzy znają te uczucie, bo tak się czasami zdarza. Ale ten powinien się nagrywać. What? Kto to był? Nie wiem, dobra, może po prostu ktoś, kto chciał pomachać, akurat załapał się na motovloga. Ja cię kręcę. <laughs> Super sprawa, no dobra, no. Nie poznałem, żeby to ktoś znajomy był, zwłaszcza w takim samochodzie. <laughs> No. Dobra, ruszajmy, bo zaraz zacznę przynudzać. <laughs> I tyle będzie. Jejku. Tylko żałuję, że ten motovlog poprzedni się nie nagrał. Jej, no taki idealny był. <laughs> Dobra, ocieramy łzy i jedziemy. Popłaczę sobie w domu. No taka prawda, trochę będę żałował. No kto by nie żałował, no poświęcił trochę czasu na nagranie go, no. Tylko że mówił do siebie, nie do mikrofonu, bo się nie nagrywał. No taki smuteczek, no. Takim lekkim smuteczkiem zaczynamy tego motovloga. Dobra. Ale nie płaczmy już.
Porozmawiajmy o czymś weselszym. No, na przykład pomachajmy. O. No dobra, kiwnął główką. O, następny motocyklista. Kurna, jakiego mam farta. Tyle ludzi widzę na motorkach. Ja cię kręcę. To mi się podoba. O, też pomachał. No. Ciekawe, czy cokolwiek zauważyliście z tego machania. Trochę średnio mi się to wydaje. No matko. Żeby ta kamera dobrze wyglądała. Akurat policja jedzie, a ja sobie macham rączką. He, jak świetnie. Zaraz pójdzie mandacik za nietrzymanie rąk na kierownicy. Ale czego by nie? Jakby mieli włączony rejestrator, to mogliby. Kurna. Nie no, ten kabelek zasłania wszystko chyba. Nie wierzę teraz to. O, teraz całkiem już poleciał daleko. Dobrze, że nie w obiektyw. <laughs> Dobra, tam już nie będzie przeszkadzał. Ojejciu. O, no co to kabelka. No to właśnie to jest mój mikrofon podłączony. No. Do telefonu, nie żeby co. <laughs> Tak to rozkminiłem. No w sumie pomógł mi jeden kolega. No pomógł, no podsunął pomysł, jak to zrobić. Kurczę. Może kiedy powiem, jak to wygląda. Jak chcecie, to nawet mogę nagrać filmik osobny o tym. Czemu nie? Akurat dodatkowy by był. Już jakaś tematyka. No coś trzeba pomyśleć. No. A czemu nie? Powiem, kto to. Na Instagramie mój kolega Motofotki. Jego profil się nazywa. Jak chcecie, możecie wpadać. Jak już mówię o jego profilu, no to powiem o swoim. Nazywa się tak samo jak ten kanał Moto Orzech. Znajdziecie na Instagramie, jeżeli ktoś by chciał. Może zobaczyć. Jak się podoba, to obserwować. Jak trzeba, to o coś zapytać. Bo wydaje mi się, no może i dobrze mi się wydaje, że troszkę ciężko byłoby wam rozpoznać, co to za motocykl. To właśnie na Instagramie możecie sprawdzić. Jeżeli po wyglądzie nie możecie tego stwierdzić.
No, no. Macie teraz zagwozdkę. Co to za motocykl? Kurczę, w poprzednim motovlogu fajne kwestie poruszyłem. A na przykład taką, że strasznie świrują czujniki ilości paliwa, która jest w zbiorniku. Właśnie przydarzyła mi się taka sytuacja dzisiaj. Oczywiście przed nagrywaniem nieudanego motovloga, ale dobra, już nie wspominam o nim więcej. Dobra, to oddzielny motovlog. Dobra. No. Tak więc przydarzyła mi się taka sytuacja, że zamiast tych trzech kresek, które tutaj są, była jedna i to jeszcze ikonka od rezerwy migała. Masakra! To nie ukrywam, że przed nagrywaniem tak dosyć agresywnie pojeździłem, to tam mógł więcej spalić. Ale nie aż tak. To by musiałby być pojemność litr, a nie taka jak tu jest. Na razie to niech będzie tajemnica. A czemu by nie? <laughs> No właśnie. Jak o czymś wspomnę, to gubię wątek. Masakra. Niedobrze, niedobrze. No tak, no to była to jedna kreseczka. Mówię. Wyświetlacz jeszcze raz uruchomię. Uruchamiam. A to nadal to samo. Dobra. Otwieram zbiornik paliwa. Patrzę, połowa zbiornika można rzec. No dobra, wkładam kluczyk, przekręcam. <laughs> Nagle trzy kreski wróciły. <laughs> Nie wiem, zamacham motocyklem czy co. <laughs> Żeby zobaczyć, ile paliwa już wróciły. Jakie to awaryjne jakieś, no awaryjne, nieawaryjne, to po prostu tak działają te czujniki. Ilości paliwa w zbiorniku. Dobra. Właśnie, i to w każdym motocyklu, na jakim jeździłem, pojawiał się podobny problem, że po prostu nie pokazywały takiej wartości, jaka powinna być, lub po prostu świrowały, powiedzmy na chwilę lub na jakiś czas. W ten sposób. No to jak się zna motocykl, to już się wie, ile mniej więcej pali i ten wskaźnik już tak nie do końca paliwa jest potrzebny. Już się wie, ile na danym baku zrobi się paliwa względem stylu jazdy.
W poprzednim motocyklu było to tak, że zatankowałem za 10 zł i miałem połowę zbiornika z polotami do pełnego. Tu skuterek ktoś uruchamia powoli. No właśnie, za 10 zł. No była to 125, no ale no za 10 zł. <laughs> Właśnie, dziwna sprawa. Ale powiem tak, że ta 125 naprawdę mało paliła. Bardzo mało. Na pełnym baku, już kurczę, nie pamiętam, no to się wrócimy. Nie pamiętam, jaka pojemność była tego baku, ale na pewno mniejsza niż tutaj, jak już. Bo tutaj jest 13 litry, a tam może 10 było. Coś takiego mi się kojarzy. No to załóżmy, że 10 litry wchodziło i mogłem przejechać ponad 400 kilometrów na tym zbiorniku. Można powiedzieć masakra, co nie? No, nie wiem, jak inne 125 wypadają, ale 442 kilometry, coś takiego pamiętam, że nawet osiągałem. I nie żeby co, ale ja nie jeździłem tak ekonomicznie, tak powolutku, jak niektórzy by określili jak stary dziadek. <laughs> Tylko jak to w 125, no manetka do końca i ogień na tłoki. <laughs> No właśnie, tak się jeździło 125. Ojejcie, ile ona ode mnie dostała, można powiedzieć. Ostro się nie oganiało. No właśnie, i paliła tak mało. No ten pali trochę więcej, no ale pojemność większa. No. Zgadujcie, zgadujcie, jaka to pojemność. Czekajcie. Trochę zwolnię. Specjalnie pokazać wam, jak to chodzi. I ocencie, jaka pojemność może chodzić. W taki sposób względem przyspieszenia.
No, już skuterzyście nie pomachałem. Mogłem, ale nie wiem, jakoś dziwnie się tak wstrzymałem. Czasami nie wiem kompletnie, mam pomachać skuterzyście, czy nie pomachać. Ale staram się machać, zwłaszcza młodym osobom. Starsi to niekoniecznie reagują. Aż mi się przypomniało, jak... Miałem nie wspominać, ale wspomnę. W poprzednim motovlogu, który się nie nagrał, właśnie 125 jechał w takim średnim wieku facet, można powiedzieć. Taki już bardziej taki starszy. I pomachałem mu i on tak odmachał. A się bardziej zaśmiałem, że nie miał takiego stroju motocyklowego. No, ja niby też nie, a może tutaj trochę widać, powiedzmy, ale takiego kompletnego nie mam. Tylko jak on pomachał, to miał czerwono roboczą rękawiczkę. <laughs> Tak, rękawiczkę. To oczywiście nie mam nic do tego. Po prostu lepiej mieć taką rękawiczkę niż nie mieć nic. W razie czego. Może ktoś się akurat będzie z tego śmiał, może nie. Ale uważam, że lepiej mieć niż nie mieć. Ja kiedyś jak na 125 jeździłem, to właśnie nie miałem kompletnie nic. No i niestety do dziś tego żałuję. Tak, żałuję. Dlatego, że się wywaliłem. I to porządnie, można powiedzieć. Ale co mi się stało, to już jeżeli będziecie chcieli wiedzieć. Bo tak to opowiedzieć o sobie w jednym filmiku, to tak słabo. Moim zdaniem. Znowu policję widzę. Który to już dziś raz? Nie no, po prostu jak bym rozmawiał na dany temat w oddzielnym filmiku, to bym mógł bardziej go rozwinąć, dłużej o nim porozmawiać po prostu. No tak to tylko wspomnę to i to i to i to. A tak to poświęcony bardziej swoje emocje przekażę. Może niektóre osoby będą chciały posłuchać, jak się po prostu czułem podczas tej sytuacji. <laughs> Po prostu ciężko określić, jak to też było.
Kurna. Nie chcę po prostu za dużo zdradzić, ale no nie było to z mojej winy. Można powiedzieć, ten wypadek cały. Ale nie był on z udziałem nikogo. Nie była to żadna stłuczka, nie było to nic, po prostu tak jakby coś się z motocyklem stało. Jeszcze dokładnie do dzisiaj nie określam, jak ten motocykl się zachował wtedy. Nie wiem, kogo obwiniać, dlatego wolę nie obwiniać nikogo. Starać się nie przypominać o tej sytuacji i tyle. Trochę zaczął się nudny ten motovlog robić. Mam wrażenie, że ta osoba troszeczkę za późno ten kierunkowskaz włączyła. Zwłaszcza, że jak rozmawiam, to nie zawsze w danym momencie się skupię tak na drodze. Niby bardzo się staram skupiać, ale akurat jak tak rozmyślam, to mi tak na chwilę w lewo wzrok uciekł. Ale zauważyłem, że hamuje, że ten kierunkowskaz jednak się pojawił. Dobra, a jeszcze tak na szybko wrócę do. Właśnie, tak to jest, jak się skupia człowiek na drodze, zwłaszcza na rondzie. <laughs> Aż mi się przypomniała sytuacja. Szlif na rondzie. Pozdrowienia dla tej osoby, która zaliczyła szlif na rondzie. Ja raz mało nie miałem, kurczę, jak to się nazywało? Kurczę, lepiej powiedzieć po polsku, <laughs> że po prostu przednie koło mało mi się nie uślizgnęło na rondzie, tak się złożyłem mocno. <laughs> Masakra. Ale chciałem wrócić do czujników po prostu tych, no, zbiornikach <laughs> ilości paliwa, kurczę, słów brakuje. Że jeszcze jak jeździłem, bo cały czas mam te trzy kreski, a przejechałem na nich, na trzech kreskach z 20 km i nagle podczas jazdy mi się cztery kreski zrobiły. Czajcie to? No właśnie, to jest magia z tymi czujnikami ilości paliwa. Jeju, jak te trzy słowa ciężko zapamiętać jakoś. Jak się tego nie używa, no... Słów takich to się używa, ale... No, może wiecie, o co chodzi.
Teraz bym się rozkminiał nad wytłumaczaniem, to już całkiem masakra była. O, następny motocyklista tam gdzieś jest. O, tak się wysunę, żebyście widzieli. Czyżby to jakiś skuterek? Może tak, może nie. Wow, tylko by to nagrywało się. O kurde. Właśnie, takie czerwone, widzicie? Na drodze to jest. Kurde. To właśnie jest najniebezpieczniejsza rzecz. Albo jak dziury jakieś są. Mam bardzo czuły tutaj ABS, bo tak, ten motocykl ma ABS. I mam bardzo czuły. I jak wciskam hamulec i on wyczuje te dziury, nierówności, to na nich odpuszcza po prostu hamulec. I prawie można powiedzieć, że w ogóle nie hamuje i przez to wydłuża mi się droga hamowania. I to mi się bardzo nie podoba. Raz można powiedzieć, jak szybciej leciałem, to tak jak tu stoję, to ledwo wyhamowałem przed samochodem. No tak można powiedzieć, akurat wyhamowałem tak jak tu stoję. Ale to calutki czas hamowałem. Masakra, ale to w początkach było, jak już motocykl kupiłem, to wiecie, nie spodziewałem się takiej sytuacji. Bo tu były studzienki tak na drodze. I jeszcze jakieś nierówności na tej drodze były. I właśnie taka sytuacja wystąpiła. No, skuterkiem poleciał. Ojejciu, czy będziecie widzieć? O matko, nie wiem. Albo całkiem zasłaniałem, albo nie wiem. Ja mam tutaj tylko prosto lecieć, a mogłem w lewo. A to się zagadałem. Bo muszę zawrócić, nie ma innej opcji. Tak, to co ja bym się już w stronę domu kierował. Chociaż kilometrów niby sporo jeszcze do domu. Bo w tym mieście to ja nie mieszkać. Dobra. Sprawdzimy, co nagrywa w ogóle.